Witajcie, drodzy kochani. Chciałbym w dzisiejszym filmiku powiedzieć o mantrze, może znowu powiedzieć o mantrze, która oczyszcza pokój z negatywnych wibracji właśnie dzięki cytrynie, ponieważ poprzedni film został usunięty, nie, nie widzę go na moim kanale, więc robię ten filmik, żeby znowu dać Wam tą wiedzę, żebyście ją po prostu mieli dla siebie. A więc tak, mantrę powtarza się siedem razy. W taki, a nie inny sposób. Powtórzę tutaj kilkakrotnie, żebyście mieli mniej więcej wizję tego, jak to się robi. Kładąc zawsze w każdym pokoju na talerzyku przeciętą cytrynę na pół. Po wykonaniu siedem razy tej mantry cytrynę wyrzucacie do kosza i wynosicie z domu, ponieważ ona skumuluje wszelkie złe energie, które były w waszym pokoju. A więc tak. Om Kareng Kalenkaye Namaha, Om Kapalinaye Namaha, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Daksine Kalike, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Swaha. Jeszcze raz powtórzę. Om Kareng Kalenkaye Namaha, Om Kapalinaye Namaha, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Daksine Kalike, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Swaha. Jeszcze dla osób, które się nie przysłuchały, jeszcze raz powtórzę. Om Kareng Kalenkaye Namaha, Om Kapalinaye Namaha, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Daksine Kalike, Krem Krem Krem, Hum Hum, Chlem Chlem, Swaha. I to właśnie jest mantra, którą się powtarza siedmiokrotnie w każdym pokoju, w każdym pomieszczeniu, by oczyścić dane miejsce z, z negatywnych wibracji, które tam się skumulowały, polepszyć tym samym samopoczucie, jasność myślenia, dobry sen, spokojny sen i tak dalej. Ponieważ jeżeli jest pomieszczenie zanieczyszczone astralnie, mamy złe sny, mamy koszmary, nie czujemy się dobrze w danym domu, w danym mieszkaniu, także polecam zrobić to w waszym mieszkaniu. Do tego używamy zwykłej przeciętej cytryny, kładąc ją na talerzyku i intonujemy mantrę. Po skończonej mantrze usuwamy cytrynę z pomieszczenia i wynosimy do kosza. I to by było na tyle. Ja jeszcze raz Was zapraszam na link pod YouTube'em, gdzie możecie, drodzy kochani, zakupić aronit mineralny bardzo zdrowy. O Ciebie się żegnam, pozdrawiam Was serdecznie i do widzenia.